Cześć! Dzisiaj już ostatnie wyzwanie z cyklu Ogarnę detailing na wiosnę. Poprzednie dwa dotyczyły mycia detailingowego i woskowania. Mam nadzieję, że je widzieliście. Dzisiaj zajmiemy się kwestią sprzątania wnętrza. Sprzątanie wnętrza tak naprawdę nie będę udawać, że jest w tym jakaś wielka filozofia. Każdy potrafi swój samochód posprzątać w jakiś lepszy bądź gorszy sposób. Chciałam Wam jednak dać kilka wskazówek, pokazać, w jaki sposób najlepiej sobie tę pracę poukładać, co zrobić najpierw, co zrobić później. Przedstawić Wam kilka trików dotyczących właśnie sprzątania. Tak więc zapraszam do oglądania. Podstawową czynnością, od jakiej powinniśmy zacząć sprzątanie samochodu, jest oczywiście odkurzanie. W zależności od tego, czy mamy dywaniki materiałowe czy gumowe, powinniśmy je wyciągnąć z samochodu. Tutaj akurat są gumowe. Pokażę Ci później, w jaki sposób najlepiej je wyczyścić i zabezpieczyć. Jednak na razie sobie to zostawię. Odkurzanie, no odkurzanie jak odkurzanie. Wiadomo, potrzebujemy odkurzacz i przesuwamy sobie fotel do przodu, do tyłu, żeby wszędzie dojść. Nie będę Wam tego demonstrować. Myślę, że każdy wie, na czym to polega. Co Wam jednak chciałam powiedzieć? Czasami zdarza się, że odkurzamy ten samochód, odkurzamy i nie możemy go doodkurzać. Cały czas jest piach w wykładzinie, albo jakaś sierść, albo gdzieś tam do zakamarków nie możemy dojść i nas strasznie irytują te śmieci, które tam są i nie potrafimy sobie z tym poradzić. W co się warto zaopatrzyć, żeby sobie pomóc w odkurzaniu? Pędzelek z takim twardym włosiem bardzo dobrze się sprawdzi tutaj do tej przestrzeni między właśnie progiem a fotelem, albo z drugiej strony i w innych zakamarkach, gdzie nie jesteśmy w stanie odkurzyć samochodu, gdzie nie jesteśmy w stanie dojść końcówką odkurzacza. W ten sposób sobie po prostu wymiatamy śmieci pędzelkiem i możemy je potem poodkurzać. Jeśli chodzi o piach i o różne na przykład igły i inne rzeczy, które się wbijają do wykładziny, przyda nam się szczotka. Taka też również szczotka z twardym włosiem. To akurat jest szczotka plastikowa. Ona głównie się sprawdzi przy wyczesywaniu piachu albo igieł. Nie mam tutaj, żeby Wam pokazać szczotki miedzianej, która sprawdza się o wiele lepiej, jeśli chodzi o wyczesywanie piachu. Jednak jeśli nie mamy szczotki miedzianej, szczotką plastikową również sobie poradzimy.
Przejdziemy teraz do wyczyszczenia dywanika gumowego. Z reguły samo opłukanie ich wodą pod ciśnieniem nie wystarcza, żeby je dobrze doczyścić. Dlatego powinniśmy zastosować chemię. Możemy to zrobić mocniejszym stężeniem APC albo preparatem typu Tire and Rubber Cleaner, czyli takim preparatem do czyszczenia gumy, do czyszczenia opon. I warto oprócz tego, że naniesiemy ten preparat, to również ten dywanik wyszczotkować. Tutaj akurat nie mamy dużo różnego rodzaju rowków, w którym mógłby wchodzić brud. Są jedynie takie małe, płytkie kółeczka. Ale niektóre dywaniki mają bardzo dużo tych rowków i fajnie byłoby wyszorować po prostu ten brud z ich powierzchni. I jak już mamy dywanik wyszorowany, zaczekamy chwilę i spłukamy go wodą. Jak już mamy samochód dokładnie odkurzony, możemy przystąpić do czyszczenia plastików. Do czyszczenia plastików przydadzą nam się cztery rzeczy. Przyda nam się szczoteczka, pędzelek, APC oraz mikrofibra. Warto wziąć pod uwagę, że niektóre APC wymagają wypłukiwania ich wodą. Dlatego warto sobie się zaopatrzyć na przykład w wiaderko na wodę i płukać sobie co jakiś czas tą mikrofibrę po prostu w wodzie i docierać mokrą szmatką resztki tej piany i brudu. Zaprezentuję Wam na przykładzie drzwi, jak to powinno wyglądać. APC staramy się nanosić zawsze na szczoteczkę albo na pędzelek. Nie psikamy tak po drzwiach bezpośrednio czy po innych elementach.
Tutaj mamy akurat materiałowy boczek drzwi. Jeśli nie zamierzamy go czyścić, to lepiej uważać, żeby go nie zmoczyć, ponieważ mogą powstać później tutaj plamy. Czyścimy w ten sposób cały element, uważając na to, aby nigdzie nam nie ściekło to APC i nie zeschnęło, ponieważ wtedy może powstać taki trudny do usunięcia zaciek. A jeśli są miejsca, w których nie jesteśmy w które nie jesteśmy w stanie dotrzeć szczoteczką, przyda nam się pędzelek. Ja akurat preferuję takie mniejsze rozmiary pędzelków. I wtedy również nanosimy APC na ten pędzelek. I różne szczeliny tutaj, zakamarki możemy w ten sposób doczyścić. Warto również pamiętać, aby kieszenie w drzwiach również odkurzyć, aby tam nie było żadnych śmieci, które mogłyby nam przeszkadzać. Dobrze, mamy to tak mniej więcej wyczyszczone. Teraz bierzemy mikrofibrę i wycieramy dokładnie. W ten sposób postępujemy ze wszystkimi plastikami, które znajdziemy w samochodzie. Jeśli nie mamy zbyt dużo czasu, a uważamy, że plastiki Są wcale aż tak brudne, żeby wymagały gruntownego czyszczenia, to mamy dwie opcje. Możemy albo zastosować po prostu APC, jakieś słabsze stężenie na mikrofibrę bezpośrednio i przecieramy w ten sposób plastiki. Albo możemy kupić osobny preparat dedykowany do wnętrza, tak zwany Interior QD, czyli taki quick detailer, który usunie nam kurz, usunie nam jakieś drobne zabrudzenia, a także w jakiś sposób zabezpieczy te plastiki. To jest takie 3 w jednym, powiedzmy. I tak, teraz będziemy czekać, żeby nam te plastiki wyschły. A ja opowiem Wam, w jaki sposób można wyczyścić takie materiałowe boczki drzwi. Po etapie czyszczenia plastików najlepiej jest zająć się tapicerką. Jeśli masz w planach czyścić swoją tapicerkę, to jest właśnie dobry moment, aby to zrobić. Jednak aby wyprać tapicerkę materiałową, potrzebujesz odkurzacza ekstrakcyjnego. Nie każdy może ma taki sprzęt, nie każdy chce go kupować. Jest jednak metoda, aby trochę odświeżyć materiał na fotelach. Nie zastąpi on co prawda nigdy prania takiego tradycyjnego, jednak we własnym zakresie można coś takiego zrobić. Metoda ta nazywa się bonetowanie i czyścimy najczęściej za jej pomocą właśnie boczki drzwi oraz podsufitki, czyli elementy, które są narażone na odklejenie się i z tego powodu nie powinniśmy ich zbytnio przemaczać. Jednak jeśli chcesz, możesz również taką metodę zastosować na fotelach. W ten sposób trochę te fotele odświeżysz. Jednak prawdopodobnie jakichś rozległych plam się nie pozbędziesz. Chociaż to wszystko zależy od rodzaju materiału i tapicerki. Dobra, przejdziemy do czyszczenia tego materiałowego boczku. Są do tego, jest już coraz więcej takich dedykowanych preparatów właśnie do bonetowania. Tak się to nazywa, czyli czyszczenia na sucho, tak jakby. Potrzebujemy czystej mikrofibry. I tak naprawdę cała filozofia polega tylko na tym, aby równomiernie pocierać mikrofibrą po tym materiale. Co jest ważne, jeśli pierzemy właśnie jakiś fragment materiału, powinniśmy go równomiernie zmoczyć, Ponieważ mogą nam wtedy, jeśli będziemy na przykład miejscowo, tutaj tylko mamy jakąś plamkę, próbujemy ją wyczyścić miejscowo, to jest szansa, że po prostu zrobi się tutaj plama większa. Tak samo w przypadku podsufitek. Dlatego jeśli już czyścimy jakiś element, to najlepiej go czyścić w całości. Tu tak naprawdę ten boczek był raczej w miarę czysty, więc wymagał tylko takiego przetarcia, odświeżenia. Czekamy teraz jeszcze chwilę, aż wyschną nam plastiki na drzwiach. Będziemy je zabezpieczać, żeby prezentowały się ładnie i miały ochronę przed czynnikami zewnętrznymi. Potem zabierzemy się za mycie szyb i to tak naprawdę będzie tyle, jeśli chodzi o całe wnętrze. A co z kredkami nawiewu? Jeśli są one bardzo brudne, to powinniśmy je wyczyścić również za pomocą pędzelka i APC. I następnie zwiniętą fibrą po prostu wycieramy dokładnie każdy szczebelek. Można sobie pomóc wtedy również patyczkami do uszu, jeśli chcemy wyczyścić tam głębiej, żeby były idealnie czyste. A tak naprawdę przy takim bieżącym sprzątaniu, jeśli chcemy tylko odświeżyć wnętrze, wystarczy nam pędzelek z miękkim włosiem i po prostu wymiatamy z nich kurz, tak aby prezentowały się ładnie i czysto. Oczywiście co jakiś czas będziemy musieli je wyczyścić gruntownie, ale nie jest to konieczne za każdym razem.
Plastiki nam już przeschły. Możemy teraz zająć się ich zabezpieczeniem. Po co zabezpieczamy plastiki? Przede wszystkim, aby odżywić wnętrze samochodu. To jest taki pierwszy, najbardziej namacalny efekt nałożenia dressingu na plastiki. Ponieważ nałożenie nawet perfekcyjnie wyczyszczone wnętrze bez dressingu nie będzie się prezentować tak dobrze. Oczywiście mówię tutaj o starszych samochodach, które już mają te plastiki trochę wypłowiałe. W takim wypadku idealnie sprawdza się dressing, aby je odżywić i nadać im koloru.
A w przypadku nowszych samochodów główną zaletą dressingu będzie ochrona przed czynnikami zewnętrznymi, takimi jak promieniowanie UV i blaknięcie od słońca. Różne dressingi będą mieć różne właściwości, także nie chcę się zbytnio w to zagłębiać. Do nakładania przyda się aplikator z mikrofibry. Jest chyba najwygodniejsza forma nakładania dressingu. I rozprowadzamy po plastikach. A jak sobie poradzić z takimi zakamarkami, gdzie nie możemy dojść aplikatorem? Tutaj również sprawdzi się pędzelek. Najlepiej mieć osobny pędzelek z takim bardzo mięciutkim, delikatnym włosiem. To jest akurat pędzelek do malowania drewna. Psikamy odrobinę na włosie, rozcieramy i możemy nałożyć w ten sposób dressing właśnie albo w jakichś kratkach nawiewu, gdzie mamy ciężko dojść, albo w łączeniach elementów, w szczelinach, tak aby wszędzie ten dressing był rozprowadzony równomiernie. I ostatnim etapem naszego sprzątania samochodu będzie mycie szyb. Bo czyste szyby to podstawa bezpiecznej i komfortowej jazdy. Co zrobimy? Najpierw opuścimy sobie tą szybę, umyjemy sobie tą krawędź, która się chowa później za uszczelką i nie będziemy w stanie do niej dojść. Później podniesiemy z powrotem tą szybę i umyjemy ją. Warto w tym wypadku umyć tą szybę właśnie z jednej i z drugiej strony, bo ona po obu stronach chowa się trochę za uszczelką. I najpierw mikrofibrą mokrą z płynem do mycia szyb, teraz mikrofibrą suchą. Podnosimy. I tak, w jaki sposób myjemy szyby? Zaopatrzamy się w dwie mikrofibry do mycia szyb. Na jedną nanosimy płyn. Rozprowadzamy go po szybie. Prostymi ruchami, najlepiej tak, żeby dokładnie całą szybę umyć.
A następnie drugą mikrofibrą suchą docieramy to. Najlepiej sobie obrysować szybę dookoła. I teraz prostymi ruchami od krawędzi do krawędzi myjemy szybę. I to samo powtarzamy z drugiej strony. I prawdopodobnie mamy szybę poprawnie umytą. Jeśli jednak chcemy sprawdzić, czy nie zostały nam jakieś smugi na tej szybie, powinniśmy poświecić sobie na nią jakąś latarką LEDową bądź jakimś scangripem, żeby sprawdzić, czy nie zostały żadne smugi. Ewentualnie jak jest ładna, słoneczna pogoda, wyjechanie na słońce samochodem prawdę powie, czy szyby są dobrze umyte, czy nie. Czasami nawet czegoś w latarce nie zobaczymy, a wyjedziemy na słońce i okaże się, że nie da się patrzeć przez szyby, bo są same mazy i smugi. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o sprzątanie wnętrza. Dzisiaj było dosyć krótko, ponieważ temat też nie jest szczególnie skomplikowany. Co robimy? Odkurzamy samochód, następnie czyścimy plastiki, możemy umyć dywaniki też, jeśli są gumowe, jeśli są materiałowe, to odkurzamy je również. Czyścimy wszystkie plastiki, potem je zabezpieczamy. Myjemy szyby i to tak naprawdę wszystko. Chyba że zamierzamy również prać tapicerkę, wtedy odkurzamy, czyścimy plastiki, bierzemy tapicerkę, zabezpieczamy plastiki, myjemy szyby. To takie krótkie podsumowanie. To jest taka najbardziej optymalna kolejność sprzątania wnętrza. Myślę, że raczej nikomu z Was to nie sprawi żadnego problemu. Jeśli jeszcze nie widzieliście moich dwóch poprzednich filmów, mycie detailingowe oraz woskowanie, to zapraszam. Będą one podlinkowane w opisie. Jeśli zastanawiacie się, jakie kosmetyki wybrać na początek przygody z detailingiem, To znajdziecie również w opisie link do mojego bezpłatnego e-booka Detailingowy Niezbędnik. Jest to taki praktyczny poradnik, co wybrać na początek, jakie kosmetyki wybrać, jakie akcesoria, razem z konkretnymi przykładami. Myślę, że może się na pewno przydać, jeśli dopiero zaczynasz. Podsumowanie tej wiedzy, którą przekazałam, znajdziesz w artykule Sprzątanie wnętrza na moim blogu Garage Lifestyle. Dodatkowo o każdym z tych etapów napisałam osobno obszerne artykuły, w których zdradzam wszystkie triki, wszystkie szczegóły, na co trzeba zwrócić uwagę. Także jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to serdecznie zapraszam. Jestem bardzo ciekawa, czy spodobało Wam się to wyzwanie, czy skorzystaliście w jakiś sposób na nim, dowiedzieliście się czegoś nowego. Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielicie się swoją opinią. Jeśli macie jakieś sugestie, na jaki temat mogłabym przeprowadzić kolejne wyzwanie, o czym mogłabym napisać, to piszcie do mnie. Chętnie się dowiem, czego Wy chcielibyście się dowiedzieć. A ja dziękuję za uwagę. Możecie mnie znaleźć na blogu, na Facebooku, na Instagramie. Myślę, że nagram również jeszcze kiedyś parę filmów. Także zachęcam Cię do śledzenia mnie, jeśli chcesz rozwijać swoją detailingową wiedzę i dowiedzieć się więcej. Także dziękuję za uwagę.